Cześć, jestem Przemek. W Tchibo pełnię funkcję obecnie kierownika regionalnego. Wywodzę się z działu FL, czyli naszego kanału po prostu sprzedaży sklepowej. Odpowiadam za realizację wyników finansowych w naszych sklepach oraz pełnię funkcję, czyli tego kierownika regionalnego, czyli odpowiedzialność za prawidłowe funkcjonowanie naszych sklepów w firmie. Pracuję w regionie zachodniopomorskim, wielkopolskim, kujawsko-pomorskim, lubuskim. Obecnie mam 11 sklepów pod sobą. Praca w Tchibo bardzo mnie rozwinęła, ponieważ dołączyłem do firmy 5 lat temu. Zaczynałem od stanowiska kierownika sklepu. Obecnie pełnię funkcję kierownika regionalnego w tym samym regionie, więc to też na pewno mi bardzo ułatwiło pracę. Z drugiej strony uczestnictwo w projektach międzynarodowych. Myślę, że przede wszystkim być sobą, nikogo nie udawać i mieć bardzo dużo pomysłów i własnych inicjatyw, które firma może wdrożyć w niedługim czasie. Przede wszystkim Tchibo cenię za to, że dała mi szansę i możliwości rozwoju. Dzięki temu też cały czas się rozwijam. Lubię Tchibo przede wszystkim za ludzi, którzy są wokół mnie i za moje zespoły, bo one są rewelacyjne. Dzięki temu osiągamy rewelacyjne wyniki finansowe.